Przoć oznacza kochać, miłować, lubić, sprzyjać, dobrze życzyć. To najpiękniejsze śląskie słowo dwa tysiące dziewiątego roku według plebiscytu Gazety Wyborczej i Muzeum Śląskiego w Katowicach. Profesor Zbigniew Kadłubek tak o nim pisze. Fest bogate je to śląske słowo przoć, bo jest w nim i to, że do kogoś chcymy dobrze, i to, że chcemy być blisko kogoś, i to, że mōmy kogoś radzi i że chcymy zgodnie z kimś żyć. W przoniu je parcie ku drugim, ku inkszym, ku kożdymu bliźnimu i kożdyj zocnyj rzeczy. Sōm Pōnbōczek godoł: musisz przoć bliźnimu swojimu tak samo, jak przajesz sobie samymu. Amen.